Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy szarlotkę z budyniem. Potrzebować będziemy na ciasto półtora szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, szczyptę soli, łyżeczkę proszku do pieczenia, jedno jajko, sto mililitrów oleju. Olej możemy zastąpić dziesięcioma dekoma masła stopionego, pół szklanki cukru, dwie łyżki kwaśnej śmietany. I należy ciasto dokładnie połączyć. A tutaj mam litr mleka, trzy szklanki mleka gotuję, a w jednej szklance rozprowadzę trzy budynie, czterdzieści gram bez cukru i dodam trzy czwarte szklanki cukru. Mam kilo dwieście jabłek. Jabłka obrałam, pokroiłam w dużą kostkę, tak właściwie w takie cząstki opruszyłam cynamonem. I teraz gotuję budyń, wyrabiam ciasto. Ciasto podzielę na dwie części. Jedną większą część ciasta wyłożę do formy, a mniejszą pozostawię na wierzch. Tak, ciasto już mam idealnie połączone i teraz wykładam do formy, a tutaj obserwuję, czy się mleko gotuje. Ja tak zostawiam jedną trzecią ciasta, a pozostałe wykładam do formy. Formę siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów mam wyłożoną papierem do pieczenia. Rozprowadzam ciasto po całej powierzchni. Tak. I teraz rozmieszam budyń. Na ciasto wyłożę przygotowane jabłka. Starajmy się, aby te jabłka były na całej powierzchni. Jeżeli lubimy słodkie ciasta, a jabłka mamy kwaśne, należy jabłka posłodzić. Tak trzy cztery łyżki cukru możemy dołożyć do jabłek. Teraz mieszam budynie i zawiesinę budyniową doleję na gotujące się mleko.
Dokładnie musimy rozprowadzić, aby nie mieć grudek. Tak, budyń gotujemy dwie minuty. Ja mam garnek o grubym dnie, więc jak się zagotuje, ja wyłączam, a na koniec dodaję cukier, ponieważ ten cukier, ten budyń się lubi przypalać, a wtedy mam pewność, że jest wszystko ok. Tak. I już wlewam budyń na mleko, mieszam. Energicznie musimy mieszać, abyśmy nie mieli grudek. Super. Tak, i mam. Tak, budyń mam ugotowany. Wyłączam, dodaję cukier i dokładnie mieszam. I wyłożymy gorący budyń na jabłka. Nie należy się tym przejmować. Wykładamy. Też starajmy się, aby ten budyń był równomiernie rozłożony na jabłkach. Cała powierzchnia ma być pokryta, a na wierzch dam przygotowane ciasto, pozostawione ciasto. Tak. Rozprowadzam po całej powierzchni. Super. I teraz, tak jak już wspominałam, daję pozostawione ciasto. Szarlotkę będziemy piekli około pięćdziesięciu minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Jest to uzależnione od piekarnika, każdy ma inny piekarnik, więc czas pieczenia dostosowujemy do własnego piekarnika. Ja piekę pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Rozprowadzam ciasto, rozkładam, właściwie kruszę po całej powierzchni i szarlotka powędruje do pieczenia.
Szarlotka z budyniem. I tak oto wygląda szarlotka z budyniem. Wierzch opruszę cukrem pudrem. A tak szarlotka wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Szarlotka z budyniem.